Wyciszony był. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Mhm. Czekaj. YouTube, you live on your Seba... Patrz, jesteśmy na Sebastian Ross.
Tak, tak, tak.
YouTube. Pomału. Jest. Nie, to nie jest to. Seb Ross. Live.
Dobra, jesteśmy. Mhm. Już pięćdziesiąt dwie minuty. Sprawdzam tak w studio.
pięćdziesiąt dwie sekundy. Czekaj. forty-two seconds ago. Zobacz, stary jakiś ten opis. Sebastian Ross, antykonfiarz, zobacz. czterdzieści seconds ago, czyli to jest to, ale czemu stare opisy i tak dalej, to nie wiemy, dobra. To jest wczorajsze moje, widzisz?
Mhm.
To jest teraz, czterdzieści sekund to musi to być, ale nie mogę. Dobra, nieważne.
Jest live.
Jest live. Dobra.
Tu live i tu, tu jesteśmy.
E, comment section, nie, to widzisz gdzieś, żeby widzieć comment section, żeby ludzie mówili coś?
Mhm.
Ja spokój.
No to live chat jest tutaj.
A, czyli
Jak nas widzicie, to napiszcie może jakiś ko-
co, cokolwiek, panie i panowie, nie denerwujcie się, to jest w ogóle taka próba, że jeszcze mamy tydzień cały, żeby to ustawiać, będziemy na wszystkich platformach świata, będziemy na Telegramie. Ten pan właściciel Paweł Durow, który siedzi w Paryżu, przekazał mi wszystkie kompetencje, teraz ja zarządzam Telegramem, także ja będę szefem Telegrama. Dzwońcie do mnie i Mario w maszynowni będzie węgla do pieca, żeby komputery działały, będzie dorzucał.
A ja będę, ja będę w maszynowni.
E, próbujemy, ile się da platform. Dobra, a to jesteśmy Rumble Studio, a nasze studio, zobacz, czy tam coś na YouTubie są restream.
No les jest tutaj, że żywo leci.
Aha, aha, to nie masz starego podglądu, nie widzisz tego.
No właśnie, tu jest podgląd.
I, i chat, jest chat.
Jest czat.
Nikt nas chyba nie widzi.
Tu powinno być ile osób.
Tak, ile osób zasłania? Nikt nas chyba nie widzi, bo już by ktoś był. Dobra, zobaczę na X, czy jesteśmy. Let me see, my friend. Nie, bo bym był na żywo. Jestem, jestem na żywo.
Jest.
Jesteśmy, patrz, na Xie.
Mhm, mhm.
Mamy dwa, jesteśmy na Xie. Wow. dwadzieścia trzy osoby. Panie i panowie, proszę bez nerwów. Tutaj jest przygotowania do e, programu, który ruszy w niedzielę, ale podłączamy się ze starych, zardzewiałych platform typu T V P, T V N, e, z YouTube'a i z innych tych e, komunistycznych platform na Rumble i na co tam jest, Telegram i tak dalej, dlatego jest obraz i dźwięk, dlatego to wszystko będzie trwało jeszcze. Drugie studio montujemy do komputera, sam hardware, czyli mikrofony i kamery i tak dalej, to jest pierwsza, później software, oprogramowania, także pomału, pomału, ale nie widzimy czatu tutaj, no live chats yet.
Hmm. Gdyby ktoś coś napisał.
No napis na, na Twitterze piszą, poczekaj, napisali obraz i dźwięk, nie widzimy.
Dobra. To jest, to jest podgląd na Rumble. Dobra.
No, no dobra, a jest obraz i dźwięk, napisał Anonim.
Jesteśmy na Rumble. Mhm.
Dobra nazwa, Anonim.
Bardzo dobra.
sześćdziesiąt pięć.
Jest, jest.
Jest, jest, jest. Na X jesteście, jesteśmy na YouTubie, witam serdecznie, patrz. I to, to jest studio Rumble, czy to jest, czy to jest nasze? To jest nasze Restream.
To jest nasze. To, co, to, co nadajemy z Rumble, jest widoczne w studio.
A na... Mhm.
Dlatego jest tam ten nagłówek
Aha. Będziemy, Rodrigo Muerte, witamy, Zbigniew Żak, Zak, Andrzej z mózgiem, nie, z, pięść, z rękawicą pięściarską, halo, Zbigniew Zak, witam serdecznie. A tu na Rumble Chat nie, nie ma, czemu? Dobra, opracowuję, dlatego Mario też sam jeszcze nie wie dlaczego, co i jak. Będziemy chcieli zmienić studio. Wiecie o tym, że właściciel Rumble, właściciel Telegramu został aresztowany, a właściciel Rumble zdążył z Francji, nie wiem, do jakiego kraju w E U wyjechać i wyleciał szybko poza E U i mówi, że jest bezpieczny. Ja nie sądzę, że te platformy będą latały jeszcze długo, czy X, czy X może tak, ale Rumble będzie pierwsze po Telegramie do zlikwidowania, dlatego na, na Facebooku też widać, słychać, dlatego e, będziemy chcieli nadawać od pierwszego września regularnie, aż czas pozamykają wszystkich i będziemy siedzieć, to trudno już. Coś jest nie tak z czatem, Andrzej pisze, ale nie wiem z którym czatem właśnie Andrzej, na Xie.
na X-ie.
Na Xie widzę cię z Xa, ale fajnie, że już pamiętasz kiedyś komentarze z Xa nie widzieliśmy, pamiętasz? A teraz już widać, tak? Komentarze z Xa.
Bo to naprawili.
Tak.
Będziemy kombinowali, żeby nadawać bez cenzury. Także prawdopodobnie, jeżeli YouTube będzie nam robił problemy, będziemy w pewnym czasie wyłączali się z YouTube'a i przełączali się.
Ja myślę, że zrobimy tak, że będziemy nadawać na wszystkich platformach, a po pierwszym ostrzeżeniu na YouTubie czy gdziekolwiek, czy na Facebooku, wy, e, zmieniamy taktykę, tak? I jeżeli ostrzeżenie, to wchodzimy na pierwsze pięć minut, dziesięć minut zapowiedzi programu i wyłączamy się z YouTube'a, z Facebooka, wchodzimy na Rumble, X i póki jeszcze Telegram istnieje, no wszystkich z Telegrama i tak będą zamykać, także jak ktoś ma z Was konto na Telegramie, zapraszam na moją celę, będzie wesoło na naszej celi, ja, Mario, Mario i wy wszyscy będziemy się śmiać na celi, no tyle nam zostanie.
No i to jest nasze pierwsze ostrzeżenie dla YouTube.
O patrz, jest, siema, to jest ktoś, kto ma Rumble account.
Dla... Siema. Tak, tak.
Czyli, że na tym Rumble Studio może, może komentować tylko ktoś, kto jest typowo na Rumble, tak? Rozumiem.
Trzeba to skonfigurować jeszcze.
Czyli to co, będziemy musieli przerzucać między studiami się, żeby widzieć komentarze ludzi?
Nie, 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 trzeba, trzeba to skonfigurować do końca.
Dobra, jutro kolejna próba o tej samej porze. Oko e, masońskie, jakie to robią ci masoni? Nie, to jest serce te jebać, jeba, je, jebać PiS.
Uśmiechnięta Polska.
E, jakie, jakie robią masoni? Oko jedno, tak? Do zobaczenia jutro.
No ale nie widać oka. O teraz.
Alright, do zobaczenia.
<laughs> Dobra, cześć.